Jerry, powiedz coś. Wybiła godzina 0 i jedziemy po raz kolejny w Bieszczady. Dojechaliśmy, jesteśmy w Wetlinie. Udało nam się znaleźć nocleg, jest w sumie 8 rano. Po całej nocy zmęczeni mamy takie domki. Idziemy zrzucić plecaki, się położyć spać i później po południu na pewno gdzieś wyjdziemy jeszcze połazić dzisiaj. Mamy cały dzień w sumie przed sobą, póki co idziemy odpoczywać.
Tak.
Tak jest. 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. A teraz idziemy na jednego, aha, a teraz idziemy wódkę pić. No, my właśnie rozpoczynamy kolejny dzień. Zjedliśmy śniadanko w zajeździe pod Caryńską. Wczoraj w zasadzie niewiele zrobiliśmy. Dlaczego? Byliśmy zmęczeni.
Andrzej, dajesz! Dajesz, Andrzej!
Większość dnia tak naprawdę przespaliśmy. Wieczorem sobie pojechaliśmy tylko do Sanoka.
Lewo, chyba lewo, no.
Rozbudowało się tu, nie?
Do Smerka.
Jakiego Sanoka? Do Smerka.
A, przepraszam. Do Smerka, do Piotr?
I Paweł. Nie.
Nie, Piotr nie do końca święty?
Paweł.
Paweł nie do końca święty? Generalnie bardzo polecam. No a my dzisiaj jedziemy sobie, auto zostawiamy tutaj, jedziemy sobie busikiem do Wołosatego i stamtąd przez Halicz Rozsypaniec chcemy wejść sobie na Tarnicę i wrócić do Ustrzyk. Około 23-22 km mamy do przejścia. No co, w drogę. No, my wyszliśmy już z busa, idziemy w stronę Wołosatego. Mamy 2 godzinki z hakiem. 9 zł wejście do parku, a tutaj tama bobrów. Kiedyś czytałem, że one budują tamy, żeby spiętrzyła się woda i ryby wtedy tam sobie żyją, albo jakieś inne zwierzątka, bo jest więcej wody. A amerykańscy naukowcy to udowodnili.
A no tak.
No więc to jest na pewno pewna informacja. 8, prawie 8,5 kilometra już za nami, ale czuć, że na WF się nie chodzi. Mokry, mimo że nie pada.
No i super pogoda nam się trafiła. Jak na zamówienie. Masakra, miało padać dopiero o 16. No i dotarliśmy na Halicz. I maszerujemy dalej. No, za nami Tarnica, krzyż na szczycie. Tam Andrzej, Franek, który biegał przed chwilą i pewnie właśnie szuka swoich płuc. Odpuściliśmy sobie Tarnicę. Raz, że byliśmy tam już naprawdę wiele razy, a dwa, są kolejki, jest naprawdę mega dużo ludzi. I maszerujemy dalej do Ustrzyk. No, my właśnie zeszliśmy, zrobiliśmy 23 km i teraz nam zostało z jakieś 200 metrów po piwo zimne.
6,5 godziny nam to zajmie.
Do bazy startowej.
No, my już kończymy naszą przygodę. Wszyscy cali, zdrowi. I co pyszne śniadanko na zakończenie w Paweł Nie Całkiem Święty. Mega polecam knajpę, często ją odwiedzamy. Śniadania, obiady, kolacje, wszystko super. Jedynie co to kolejki długie, ale tam gdzie jest dobrze, tam trzeba czekać, nie?